Kiedyś uważano listopad za miesiąc magiczny, niezwykły. I właśnie dlatego wszyscy ludzie wykorzystywali ten dzień i wieczór na wróżby, które miały przynieść ludziom przyszłość. Teraz przyszła kolej na zabawę w naszej grupie. My też dzisiaj będziemy sobie wróżyć, jaka czeka nas przyszłość. Ale do wróżenia potrzebne są specjalne czary i magiczne słowa. Zabawa Andrzejkowa to Andrzejek czas. Niech magia i wróżba króluje wśród nas. Już zaczynamy, już nie czekamy. Zabawa dalej start. Posłuchajcie, ale